Cześć człowieki, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam troszeczkę o funkcjach przygotowawczych na podstawie planowania. Dlaczego na podstawie planowania? Dlatego, że jeden z Was kiedyś zapytał, jak to rozpisać w G-kodzie. I proszę bardzo, to dla Ciebie jest ten odcinek. Więc zacznijmy od tego, że mamy tutaj, jak widzicie, taką kratkę. To jest jak kratka z zeszytu i na niej mamy narysowany nasz prostokącik. To jest tak naprawdę sześcian, tylko widzimy prostokąt, żeby widzieć go od góry, bo tak nam będzie łatwiej rozpisać kod. zero sobie dobieramy na środku detalu. I teraz, dlaczego dobieramy zero na środku detalu, a nie tutaj w rogu? Chociaż byłoby nam łatwiej liczyć. To jest bardzo proste, bo jeżeli obrabiamy sobie później kształt, a mamy zero na środku, to jeżeli nasza bryłka jest krzywa, bo nie zawsze półfabrykat musi mieć idealnie równoległe ścianki, to wtedy niwelujemy jak najbardziej tę krzywość ścianek i możemy zabrać po prostu tego materiału mniej. A jeżeli jesteśmy w tu w narożu, no to no nie zawsze jest tak kolorowo, czasem trzeba zabrać więcej, czasem się nie zmieścimy, bo nasz półfabrykat jest aż tak krzywy. Jeśli nie wierzycie w to, co mówię, to spróbujcie sami. Nie polecam. Tak jak już wspominałam, nasza jedna kratka to jest pięć milimetrów. Rozjaśnimy sobie troszeczkę ten nasz prostokąt, abyście widzieli te krateczki pod spodem, żeby łatwiej Wam też sobie było wyobrazić te długości. I dodamy osie X i oś Y. Przypuszczam, że w większości już wiecie, gdzie są które osie, ale to tak, żeby nikt się nie pomylił. Tutaj dodamy sobie również punkty, w jakich jesteśmy. Tak jak już wspominałam, skoro tu jest zero, to tutaj mamy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, a tu piętnaście. I to są już nasze współrzędne punktów. Tak jak tu widzicie, tu jest punkt trzydzieści, a tu jest punkt minus trzydzieści i tu mamy minus piętnaście. Będziemy pracować dzisiaj frezem dwunastką, bo ten detal też nie jest taki największy. Jeżeli macie duże detale, to wiadomo, polecam głowicę do planowania. Jeżeli detale są małe, no to głowicą nie będziemy, głowicą sześćdziesiąt trójką na przykład planować takiego detalu, bo byłoby to zgoła bez sensu. To teraz przejdziemy do naszych funkcji przygotowawczych. Ale jeżeli nie wiecie, do czego jest która funkcja, jak się te funkcje mają, jak się ich używa, to zachęcam do obejrzenia całej playlisty o G-kodzie. Tam są filmy o każdej z tych funkcji i linki będą Wam się teraz pojawiać w prawym górnym rogu ekranu. Do tych oto filmów, jak i do całej playlisty. To możemy już zaczynać. Mamy tu G siedemnaście, czyli to jest nasza płaszczyzna pracy, w tym przypadku wiadomo X, Y. G dwadzieścia jeden, no to tutaj wybieramy wiadomo co, jednostkę pracy, czyli będziemy pracować w milimetrach. G dziewięćdziesiąt oznacza, że będziemy programować absolutnie. Przejdźmy do drugiej linijki. Mamy T dwanaście dwanaście. To oznacza, że mamy narzędzie numer dwanaście o korektorze dwanaście. M sześć, czyli wybieramy to sobie narzędzie. Czyli maszyna wie, że podjeżdża do magazynu i wybiera narzędzie dwanaście. Następnie mamy funkcję G dziewięćdziesiąt cztery i ona oznacza nam wybór posuwu w milimetrach na minutę. No i tu mamy ten posuw, czyli tu będziemy mieli osiemset milimetrów na minutę.
Następnie mamy G dziewięćdziesiąt siedem. Funkcja G dziewięćdziesiąt siedem oznacza stałe obroty i tu mamy podane już stałe obroty sześć tysięcy obrotów na minutę. M zero trzy to są obroty prawe. M zero osiem no to włączamy chłodziwo, a G pięćdziesiąt cztery oznacza wybór punktu zerowego, to znaczy ustawienie punktu zerowego, czyli ustawiamy się tutaj na detal. Teraz zaczynamy. Ruchem szybkim dojeżdżamy na współrzędne minus trzydzieści osiem, minus trzynaście, czyli jesteśmy, tu jest minus trzydzieści, to minus trzydzieści osiem będzie gdzieś na oko tutaj, a minus trzynaście będzie gdzieś, powiedzmy, no nie wiem, gdzieś tutaj. Także jesteśmy gdzieś tutaj tym frezem. I teraz jedziemy sobie naszym frezem na punkt trzydzieści osiem, czyli to na, na oko gdzieś tutaj. Następnie dojeżdżamy na minus pięć, czyli jesteśmy gdzieś tutaj. Przejeżdżamy sobie z powrotem na trzydzieści osiem, przepraszam, na minus trzydzieści osiem. Teraz do góry Y trzy, czyli gdzieś tu. Teraz X trzydzieści osiem jedziemy znowu w prawo. Y jedenaście to gdzieś tutaj. Minus trzydzieści osiem, czyli jesteśmy za detalem i Z sto odjeżdżamy do detalu. Zaraz zobaczycie to wszystko jeszcze raz na symulacji, na C N C symulatorze, jak to wygląda. Najpierw całe z kodem, a później na zbliżeniu samej ścieżki narzędzia. Jeszcze dwie ważne rzeczy, no w sumie jedna. Pamiętajcie, żeby używać dwóch trzecich średnicy narzędzia. Teraz zapraszam już Was do obejrzenia symulacji. Tak jak widzicie, na symulacji to wygląda następująco. Frez nam dojeżdża, zjeżdża w dół, robi te wszystkie ruchy, tak jak Wam pokazywałam, takim zygzakiem. Następnie odjeżdża i tą białą linią, którą widzicie z lewej strony, to jest nasz ten ruch Z sto w górę. Tu widzicie to samo jeszcze raz, nasz dojazd, te ruchy takim zygzakiem. Tu widzicie, że obrabiamy zarówno współbieżnie i przeciwbieżnie detal. Jeżeli chcielibyście mieć obróbkę w danym kierunku tylko i wyłącznie, to również możecie tak zrobić. Tylko to musicie wtedy odpowiednio, wiadomo, zmienić G-code, żeby pracować albo współbieżnie tylko, albo przeciwbieżnie. Jeśli mielibyście jeszcze jakieś pytania odnośnie G-kodu, piszcie proszę w komentarzu. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!